Cześć, witam serdecznie. Dziś nie po raz pierwszy już będę się odnosiła do wypowiedzi Bartka Czekały. Na tym kanale na ten moment nie ma moich wcześniejszych filmików, w których poświęciłam mu uwagę, ale te filmiki przeniosę na ten kanał, ponieważ odtąd tutaj i tylko tutaj będę publikowała filmiki o tematyce dietetycznej, tak więc możecie się spodziewać reuploadów moich wcześniejszych filmików także na jego temat, ponieważ uważam go za jednego z najbardziej niebezpiecznych dietetycznych oszustów w Polsce. Manipulatora przeczącemu współczesnym odkryciom medycyny, wprowadzającego ludzi w błąd także w zakresie elementarnych pojęć, takich jak przyczynowość w medycynie. Bardzo często odwołuje się do argumentu przyczynowości, przeciwstawiając przyczynowość badaniom obserwacyjnym, podczas gdy wszystkie badania dowodzące przyczynowości zawsze są badaniami obserwacyjnymi. W ogóle cała nauka jest oparta na obserwacji. Nie ma badań nieobserwacyjnych. Może tak szybciutko, zanim przejdę do dzisiejszego tematu, przypomnę, jakie tezy czy też odkrycia naukowe są najlepiej udowodnione, w których to przyczynowość najlepiej została wykazana w całej historii medycyny. Czy wykazanie przyczynowości zawsze w ogóle wymaga zastosowania badań klinicznych, randomizowanych? Otóż nie. Najlepiej udowodnioną przyczynowością w historii medycyny jest fakt, że palenie powoduje raka płuc. I oczywiście tę przyczynowość wykazano za pomocą badań epidemiologicznych. Więc w następnym razem, jeżeli Bartek użyje tego argumentu, bardzo proszę Was o taką czujność. Od razu pytajcie go, czym jest przyczynowość w medycynie, bo on nie wie, chyba nie wie i chyba myli to z przyczynowością w dziewiętnastoletniej mechanice klasycznej, która to też została już obalona przez dwudziestowieczną fizykę kwantową. Szybciutko wymieńmy, co jeszcze stoi na podium najlepiej udowodnionych tez w historii medycyny. Oczywiście jest to zależność przyczynowo-skutkowa pomiędzy wysokim poziomem cholesterolu L D L a miażdżycą. To także teza o wyjątkowo solidnie udowodnionej zależności przyczynowo-skutkowej. Wielu lekarzy nawet twierdzi, że właśnie to jest takim numerem jeden w historii medycyny, że tutaj tych dowodów jest najwięcej i są one najtwardsze. Oczywiście Bartek temu zaprzecza, co oznacza, że <laughs> musi zaprzeczać w ogóle nauce jako takiej i medycynie jako takiej, bo nic nie jest tak solidnie udowodnione. Kolejną rzetelnie udowodnioną tezą jest to, że wysokie ciśnienie powoduje udary mózgu. Ale dziś nie o tym. Do tej kwestii nawiązałam tylko i wyłącznie dlatego, żeby uzasadnić, dlaczego uważam Bartka Czekała za osobę wyjątkowo niebezpieczną.
mogącą zaszkodzić wielu tysiącom ludzi, być może niejedną osobę doprowadzić do śmierci. A dzisiaj o czym innym, o wpływie błonnika na zdrowie jelit. Widziałam, że Bartek ostatnio nawet także opublikował filmik, że rzekomo to dieta mięsna jest lecznicza dla jelit. Oczywiście trudno o większą bzdurę, więc nawet nie wchodzę w ten filmik, bo to prawdopodobnie po prostu jedna wielka herezja. Nie warto w ogóle nawet tego słuchać. Tyle, ile osoby na diecie karniwora się skarżą, ile czytamy tych skarg, że z czym jak z czym, ale właśnie z jelitami mają problem, że rozsadza ich, że oni tam rodzą na tej toalecie. I wiadomo, z czym się to rodzenie na toalecie wiąże. Oczywiście z pęknięciami odbytu, z chorobą uchyłkową. To jest bezpośrednia przyczyna tychże chorób. A Bartek tymczasem twierdzi takie coś.
Kłopoty z układem trawiennym znowu, no niestety jak się pakuje w siebie takie ilości błonnika, jest to kłopotliwe. Mamy różnego rodzaju te badania epidemiologiczne pokazujące, że na przykład zwiększone, zwiększona konsumpcja błonnika, to tak naprawdę nie oszukujmy się, pojawia się przede wszystkim na takich dietach, będzie zwiększona z większym występowaniem uchyłkowatości jelit, czyli tworzenie się takich kieszonek w jelitach. To może dojść do zapalenia tych uchyłków z paskudnymi stanami, częstsze występowanie rozdęcia okrężnicy, tego tak zwanego megakolon, raka okrężnicy i tak dalej.
Naprawdę trudno o większą bzdurę, nielogiczną paplaninę, zważywszy, że bezpośrednią przyczyną choroby uchyłkowej oraz pęknięć błony śluzowej odbytu jest niedobór błonnika w diecie. Naukowcy trąbią. Niedobór błonnika jest najpoważniejszym błędem dietetycznym współczesności. Najpoważniejszym, najbardziej tragicznym w skutkach niedoborem żywieniowym na świecie, zwłaszcza w świecie zachodnim. Błonnikowi poświęciłam już niejedno wideo i jeszcze wiele filmików mu poświęcę, ponieważ osobiście czuję, że błonnikowi zawdzięczam życie. Dlaczego? Dlatego, że ja też latami zmagałam się ze szczeliną odbytu, którą niedawno dopiero zdiagnozowałam, dopiero niedawno zdecydowałam się na wizytę u proktologa i chciałabym o tym opowiedzieć co nieco. Dlaczego? Pomimo, że przez dziesiątki lat, dosłownie przez dekady, od czasu do czasu miałam tak poważne bóle podczas wypróżniania się, że mdlałam, słabłam. Czasem było wzywane pogotowie.
Dlaczego przez te wszystkie lata nie poszłam do proktologa? Oczywiście bałam się, ponieważ słyszałam na temat kolonoskopii, że jest potwornie bolesna i bałam się, że tutaj będzie wymagana. Na szczęście <laughs> została mi wykonana tylko rektoskopia, która nie jest aż, nie jest tak tragiczna. W zasadzie najgorszym doświadczeniem w tym wszystkim była lewatywa. Faktycznie bardzo mnie to bolało, ale samo badanie było znośne i szybkie. Ale nie tylko z powodu strachu nie zbadałam się wcześniej. Również z tego powodu, że przez te wszystkie lata wiedziałam, że ja jestem w stanie zapanować nad tym bólem. Że to nie jest tak, że dopada mnie to znienacka i ja nic nie jestem w stanie z tym zrobić. Nie. Na przestrzeni dekad przekonałam się, że mój komfort i moja możliwość uniknięcia ekstremalnego bólu zależy w absolutnie linii prostej od ilości spożytego błonnika w dniu poprzednim. Czyli przez te wszystkie lata było to oczywiste, wiele dziesiąt razy przetestowane, że niska podaż błonnika równa się potworny ból. I w drugą stronę wystarczyło zjeść naprawdę dużo. Ja wtedy jadłam otręby i jakieś takie inne typowe suplementy błonnika. Tak było przed weganizmem, ale wiedziałam, że jeżeli zjem tego faktycznie wystarczająco dużo, uniknę dolegliwości. I to sprawdzało się zawsze. Całe życie zależałam od tego błonnika. Wyjeżdżając gdziekolwiek na wycieczkę, miałam przecież dużo wyjazdów zagranicznych, bo wtedy dużo podróżowałam, studiowałam japoński w Japonii, więc zawsze ze sobą pierwsze co w każdą podróż. Ważniejsze niż pasta do zębów i szczoteczka do zębów było zawsze w jakiś pojemnik wsypać sobie jakieś solidne źródło błonnika, chociażby miały to by być zwykłe, banalne otręby. Wiedziałam, że jeżeli zapomnę o błonniku, a pojadę do jakiegoś kraju, gdzie nie będę wiedziała, gdzie go kupić, a często też zajmowałam się obsługą turystów, czyli nie miałam za bardzo czasu na własne zakupy, tylko jadaliśmy gdzieś w restauracjach, więc to była zgroza pomyśleć, że mogłabym zapomnieć błonnika, spożyć posiłek w restauracji, a ja wtedy nie byłam jeszcze weganką i gustowałam w dziczyźnie, czyli gdybym spożyła takiego dzika czy sarnę, czy jelenia i nie miałabym pod ręką błonnika, to wiedziałam, że jest to tak niebezpieczne, że skoń- mogłoby to się zakończyć po prostu katastrofą i kto by mnie tam ratował w tym hotelu, podczas gdy ja miałam zobowiązania względem swoich klientów i musiałam być na czas. Nie mogłam tam godzinami rodzić w toalecie, więc to była zawsze podstawa.
Zawsze w pierwszej kolejności pakować błonnik. Na szczęście w Japonii oni też wiedzą, jak bardzo ważny jest błonnik w diecie i u nich akurat w każdym sklepie, wszędzie, na każdym rogu można kupić taki nawet błonnik w płynie. Wszędzie ten błonnik jest. Błonnik, błonnik. Tam są napoje błonnikowe. Tak jak u nas piją dzieciaki kole, tam piją zieloną herbatę czy jakąś inną herbatę i napoje błonnikowe. To jest cudowne. Tam y, można było się poratować błonnikiem z pierwszego lepszego sklepu. I tym sposobem przez te wszystkie lata ta sytuacja się utrzymywała, nie diagnozowałam, ale co ciekawe, pięć lat temu przeszłam na weganizm. Nie powiem, że problem jak ręką odjął, ale prawie, prawie jak ręką odjął. Te napady skrajnego bólu stały się sporadyczne. Ten ból już nie był aż tak ekstremalny, ale niestety to tym, co sprawiło, że jednak poszłam teraz dopiero się zdiagnozować, było to, że pomimo, że ten ból już był mniej intensywny, to jednak cały czas towarzyszyła ta reakcja ze strony układu krążenia, te ciągłe omdlenia na toalecie. Dlatego ja dostałam skierowanie i do proktologa, i do kardiologa. I w tej chwili już jestem i po jednym badaniu, już nawet leczeniu, i również po badaniu kardiologicznym, więc mogę potwierdzić, że serce mam zdrowe i kardiolog powiedział, że po prostu ja mam taką reakcję na ten typ bólu, że omdlenia u różnych ludzi mogą się pojawiać w reakcji na inny bodziec i czasami ten bodziec może być naprawdę dziwny, specyficzny dla tej osoby. I ja po prostu mam taką reakcję na ten typ bólu. Być może z tego powodu, że akurat ten typ bólu tyle razy się pojawiał przez te wszystkie dziesiątki lat i często był tak intensywny, że być może ja już czując ten ból, że ojej, znowu się to zaczyna, znowu już jest taka reakcja być może też ze strony układu nerwowego, że już mój mózg wie, że o kurczę, za chwilę zacznie się rodzenie i, i już reaguje być może w sposób taki, w każdym razie być może jest to już po prostu wyuczona somatyczna reakcja na coś, co jest, zostało zapamiętane jako ekstremalny ból. W każdym razie na pewno ten ból od czasu przejścia na weganizm jest mniej intensywny i absolutnie sporadyczny. W tej chwili przez te ostatnie lata te ataki się pojawiały być może tylko dwa razy do roku. Ponieważ, co trzeba przyznać, również dieta wegańska wcale nie zapewnia wystarczającej podaży błonnika. Tego błonnika wciąż może być bardzo mało, bo wystarczy, że spożyję ryż, kaszę jaglaną, kaszę gryczaną na obiad, to tam tego błonnika jest bardzo mało.
Jest cała masa dań wegańskich o bardzo niskiej zawartości błonnika. Rzekłabym, że jeżeli ktoś tego błonnika się obawia, a są jednostki chorobowe, gdzie tego błonnika nie można spożywać w dużych ilościach, chociażby moja mama ma wycięty woreczek żółciowy i ona ma przeciwwskazanie do spożywania produktów o wysokiej zawartości błonnika. Więc tutaj chciałabym to zaznaczyć, że to nie ma żadnego problemu, aby dieta wegańska była niskobłonnikowa, ponieważ masa, co najmniej połowa wegańskich produktów odznacza się bardzo niską zawartością. W moim przypadku jest odwrotnie. Ja pomimo, że jestem weganką, i tak muszę stale pilnować, aby ten błonnik był, aby przynajmniej raz na parę dni spożyć coś naprawdę wysokobłonnikowego, czyli regularnie gotuję pęczak. Kasza jęczmienna właśnie typu pęczak zapewnia mi taki komfort jelitowy, że to aż, aż utrzymuje się nawet przez parę dni, taki naprawdę dogłębny komfort, tak bym to określiła. Nie mówiąc, że ja w ogóle bardzo polecam Wam jęczmień, bo ma też silne działanie antydepresyjne, zawiera naturalne antydepresanty, tak więc polecam. Ale no oczywiście nie tylko pęczak powoduje taki super komfort. Nasiona chia też regularnie spożywam, dodaję do smoothie owocowo-warzywnych, więc tak, jest kilka sposobów. I naprawdę tę ulgę w jelitach czuć, ten komfort czuć. I trzeba też przyznać, że błonnik nie tylko powoduje ten komfort związany ze zdrową perystaltyką jelit, ze zdrowym wypróżnianiem bez bólu. Przede wszystkim błonnik dosłownie leczy i to w kilku mechanizmach. Między innymi przyczynia się do produkcji maślanu, który leczy, który leczy błonę śluzową jelit. No, jest tych mechanizmów kilka, więc jeżeli cokolwiek w ogóle ma szansę naprawdę wyleczyć nasze jelita, to jest to tylko błonnik. I chcę też właśnie zaznaczyć, że ja nie uważam, że ja na weganizmie spożywam tego błonnika radykalnie więcej niż wcześniej, ponieważ wcześniej ja naprawdę na kopy jadłam otręby i te inne. Teraz już właściwie nie jem otrębów. Wcale tego błonnika aż tak dużo nie mam, ale co się liczy i to powtarzają naukowcy specjalizujący się w badaniach nad błonnikiem, bo to też trzeba powiedzieć, że błonnik jest super przebadaną i namiętnie badaną przez naukowców grupą substancji. Setki tysięcy prac naukowych poświęcono już badaniom błonnika. I oni podkreślają, że nie chodzi tylko o ilość, ale o ilość rodzajów, ilość typów, o ilość, o ilość gatunków roślin zawierających ten błonnik się rozchodzi. Takim standardem jest, że w przeciągu tygodnia należy spożyć trzydzieści różnych gatunków roślin oczywiście zawierających mniej lub więcej tego błonnika, po to, aby zachować zdrowie jelit. I to zauważyłam, że to się zgadza, że jako weganka z całą pewnością spożywam więcej gatunków warzyw i różnych innych roślin. Niekoniecznie samego błonnika więcej, ale ta poprawa jest wyraźna, jest widoczna, radykalna poprawa. I też co chcę powiedzieć, że tylko błonnik leczy, ponieważ po tej diagnozie proktolog powiedział mi, że mam pęknięcie błony śluzowej zwane szczeliną odbytu i że jest to stan taki widać, że przewlekły, utrzymujący się już od dawna i też widzi, że ta szczelina jest w fazie gojenia. I od razu mnie zapytał, czy przypadkiem nie zaczęły się te dolegliwości od okresu ciąży, od okresu porodu. Ja skojarzyłam, że faktycznie, że faktycznie tak było, że ten stan utrzymuje się od dziesiątek lat. Mój syn ma w tej chwili dwadzieścia siedem lat i faktycznie skojarzyłam te fakty. To prawda, ja leżałam na podtrzymaniu, brakowało mi ruchu, więc to była także jedna z przyczyn takiego zahamowania perystaltyki. I już kiedy byłam w ciąży, przepisywano mi ogromne ilości czy to błonnika, czy to laktulozy, czyli to też jest w zasadzie, to jest taki syrop i to jest też jakaś forma błonnika, no laktuloza, jak sama nazwa wskazuje. I ja naprawdę ogromne ilości potrzebowałam tego wypijać, żeby się móc wypróżnić. Faktycznie już w ciąży problem z wypróżnianiem był bardzo wyraźny i to prawda. Dopiero dzięki temu lekarzowi skojarzyłam, że faktycznie od tamtego momentu to się ciągnęło przez te wszystkie lata. Więc ja się troszeczkę przyzwyczaiłam do faktu, nie skojarzyłam tego początku, po prostu to interpretowałam, że zawsze, jeżeli nie zjem błonnika, to wiadomo, że będę rodziła na toalecie i mdlała i będzie tragedia, ale faktycznie jest tego początek, czyli zobaczcie, ile lat to się ciągnęło i faktycznie dopiero w momencie przejścia na weganizm zaszła zdecydowana poprawa, zdecydowanie rzadsze ataki, mniej intensywne, no i lekarz potwierdza, że widać, że to jest w fazie gojenia, ale przepisał mi leki i to jest ciekawe. Słuchajcie, te leki, które on mi przepisał, te maści, one tak nie do końca leczą. Ja nawet po tej maści czułam, że ten stan jest podrażniony, że jest gorzej, że już sam ten sztyft, w ogóle wkładanie tego sztyftu, już samo to podrażnia, boli i było gorzej po zastosowaniu tej maści. I lekarz tak powiedział, że no tak, no to nie jest coś takiego, że to tak po prostu można wyleczyć, że no nie ma takiego doskonałego leku tak na serio na to, że ta maść tak naprawdę powoduje faktycznie podrażnienie właśnie po to, żeby pobudzić organizm do gojenia, żeby pobudzić te procesy gojenne.
I powiedział, że w ogóle leczenie tych dolegliwości, tych właśnie szczelin czy, czy choroby uchyłkowej jelit jest bardzo skomplikowanym leczeniem, że to w pewnym sensie polega na podrażnianiu po to, żeby pobudzać do, do gojenia i że to często pacjenci się skarżą, że jest gorzej, jest lepiej, raz lepiej, raz gorzej, że nawet nieczęsto dochodzi do całkowitej remisji choroby, że to nie jest w ogóle prosta sprawa i że tak naprawdę podstawą leczenia jest przede wszystkim dieta wysokobłonnikowa. Że powiedział, to jest najważniejsze. Najważniejsze to jest zapobieganie zaparciom. To jest absolutnie numer jeden. No i plus to, że błonnik sam w sobie leczy. Jako jedyny, jedyna substancja ma faktyczne, udowodnione, udokumentowane działanie lecznicze i to w kilku różnych mechanizmach. Jako jedyny może tak naprawdę jelita wyleczyć. I wiele chorób jelit jest spowodowanych niedoborem błonnika. Jest inna sprawa, że jeżeli czyjś przypadek już jest tak tragiczny, jest już tak źle, to faktycznie podawanie dużych ilości błonnika, jeżeli te jelita są w tragicznym stanie, to oczywiście, że dieta powinna być jak najbardziej wtedy lekkostrawna. To jest tak jakby już w pewnym sensie za późno na zapobieganie czy takie leczenie, jakie moglibyśmy zastosować w przypadkach łagodniejszych, umiarkowanych, takich jak mój. Ale to nie zmienia faktu, że jeżeli ktoś doprowadził swoje jelita do ruiny, to pierwotną przyczyną tego stanu był niedobór błonnika. I teraz jest bardzo ważne, że jeżeli będziemy leczyć te jelita i ten stan już nie będzie tak ostrym stanem, to jak najprędzej, czy nawet stopniowo, w małych ilościach, ale koniecznie trzeba ten błonnik wprowadzać, bo tylko on ma moc leczyć jelita. I jeszcze króciutko, dlaczego ten y, niedobór błonnika prowadzi do tych wszystkich poważnych chorób jelit, takich właśnie jak choroba uchyłkowa czy szczelina odbytu. Bezpośrednią przyczyną tego jest zbyt wysokie ciśnienie mechaniczne wewnątrz jelita, które musi się kurczyć nieproporcjonalnie mocno, mocno pracować. To muszą być silne skurcze po to, aby przepychać tę treść pokarmową, jeżeli tam po prostu tego błonnika brakuje, jest go mało. I to potworne ciśnienie, potworna siła skurczu jest bezpośrednią przyczyną tych wszystkich pęknięć. Do tego oczywiście dochodzi nieprawidłowy skład flory bakteryjnej. Jeżeli tego błonnika jest mało, wtedy jest wiele flory patologicznej, która także będzie się przyczyniała do patologicznych zmian w jelitach. Są przecież szczepy bakterii, które bezpośrednio żywią się błoną śluzową jelit. I tylko błonnik może sprawić, że te bakterie zamiast żywić się wyściółką jelit, będą żywiły się właśnie tymże błonnikiem. Jest to jeden z mechanizmów, w jakich błonnik no, ratuje nas przed zmianami patologicznymi w jelitach. Warto przyzwyczajać swój organizm do stopniowego, delikatnego podnoszenia tego progu tolerancji, do przyzwyczajania organizmu do spożywania jednak nieco więcej błonnika niż dotąd. Stopniowo. Pamiętajmy, że historycznie nasz gatunek przez setki tysięcy lat spożywał tego błonnika wielokrotnie więcej niż czynimy to, niż czyni to człowiek współczesny. I no, wielu naukowców uważa, że choroby cywilizacyjne, te współczesne, właśnie są skutkiem tej radykalnej redukcji ilości błonnika w diecie człowieka. Z niedoboru błonnika <laughs> wynikają takie choroby jak cukrzyca, jak rak, jak właśnie te choroby układu pokarmowego, choroby jelit przede wszystkim. I na pewno do tematu błonnika wrócę jeszcze wielokrotnie na tym kanale, a dzisiaj już serdecznie dziękuję za uwagę. Dziękuję, cześć.